Hej moi drodzy, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku i dzisiaj pokażę Wam nowość marki Semilac, która już po pierwszym użyciu okazała się być moim absolutnym ulubieńcem. I czy to możliwe, że w jednym lakierze hybrydowym możemy mieć bazę, przedłużenie, nadbudowę, kolor i top? A no właśnie, to możliwe i to się sprawdza i zaraz pokażę Wam, jak dokładnie to działa. Produkt dokładnie nazywa się Semilac Extend pięć w jednym i mamy dostępne dwa kolory, przepiękne nudziaki osiemset jeden, czyli beż, i osiemset dwa, czyli jasny, zgaszony, przepiękny róż i to jego właśnie dzisiaj nałożę na paznokcie. Paznokcie wcześniej zmatowiłam blokiem polerskim i odtłuściłam cleanerem, a teraz odsuwam sobie skórki za pomocą pushera. To da mi większą precyzję dojścia lakierem do samych skórek i tym samym będę cieszyć się dłuższym, ładnym manicure hybrydowym. Tak jak wspominałam wcześniej, mamy tutaj w jednym produkcie bazę, kolor i top, więc zaczynam od nałożenia jednej cienkiej warstwy na cały paznokieć. Utwardzam ją w lampie. Nakładam tutaj drugą cienką warstwę i kolejnym trikiem, żeby dojść pod same skórki, którego ostatnio się nauczyłam, jest to, żeby w trakcie malowania paznokcia pociągnąć sobie wolnym palcem skórkę do góry. I tutaj możecie zobaczyć, jak ja to robię i to faktycznie działa, to sprawia, że dochodzicie lakierem jeszcze dalej i tym samym jeszcze dłużej cieszycie się przepięknym manicure hybrydowym. Przed utrwaleniem paznokcia w lampie postaram się jeszcze zbudować ładną krzywą C i nakładam tutaj odrobinę lakieru na sam środek. Następnie biorę mały pędzelek i takimi krótkimi, przerywanymi ruchami od środka do zewnątrz blenduję sobie granice. Następnie przekręcam rękę do góry nogami na kilka sekund, żeby lakier mógł się sam fajnie wypoziomować i to utrwalam w lampie. Możecie zobaczyć, że dzięki temu produktowi utworzył mi się bardzo ładny kształt paznokcia i nie było przy tym dużo roboty. Teraz pokażę Wam, jak przedłużyć za pomocą tego produktu paznokieć na formie, bo to też da się zrobić. Możemy tutaj przedłużać paznokieć do jednego centymetra. Najpierw nakładam lakier na całą płytkę paznokcia, a kiedy ona już jest dokładnie pokryta, nadbudowuję złamany paznokieć na formie. Tak jak powiedziałam wcześniej, Extend pięć w jednym sam się ładnie poziomuje, więc jak poświęcicie troszeczkę czasu na dobre rozprowadzenie tego lakieru, nie będziecie musiały tutaj paznokcia piłować. Utrwalam sobie pierwszą warstwę w lampie i ściągam delikatnie formę. Na przedłużony paznokieć nakładam jeszcze jedną warstwę lakieru Extend pięć w jednym i staram się zrobić to w taki sposób, żeby nadać już mu od razu ładny kształt.
Po utrwaleniu kształt paznokcia mnie satysfakcjonuje, wystarczy opiłować boki. I na koniec jeszcze jedna cieniutka warstwa na górę dla pewności, żeby wejść pod same skórki. Po ostatecznym utrwaleniu wystarczy przemyć paznokcie cleanerem. Oczywiście zaraz zajmę się skórkami, ale już teraz widać, że paznokcie wyglądają naprawdę świetnie. Faktycznie ten produkt działa i jeszcze dodatkowo muszę pochwalić tutaj odcienie, bo one tak pięknie wtapiają się w naturalną płytkę paznokcia, że nawet kiedy rośnie Wam odrost, nie jest on mocno zauważalny. Tutaj możecie zobaczyć mój dwutygodniowy odrost z tym samym kolorem osiemset dwa. On nie jest mocno zauważalny, a zazwyczaj po dwóch tygodniach już go mocno było widać przy innych lakierach. Także moim zdaniem bardzo udany produkt. Mam nadzieję, że filmik będzie przydatny i widzimy się kolejnym razem. Buziaki, trzymajcie się, pa pa.